Jedna kolejka do końca sezonu i pozostała już tylko jedna niewiadoma sezonu dwa tysiące dwudziestego trzeciego dwa tysiące dwudziestego czwartego w czwartej lidze podkarpackiej. Kto awansuje do trzeciej ligi? Tego dowiemy się za kilka dni, a tymczasem zapraszamy na przedostatnią w tym sezonie odsłonę CzwartoLiGolazo. Ale zanim przejdziemy do najważniejszego, czyli goli, rzućmy okiem na zestawienie trzydziestej trzeciej kolejki czwartej ligi. Najważniejsze mecze szykowały się tam, gdzie rywalizowały drużyny, które wciąż mają szansę na awans. W Dębicy, gdzie wybierał się Kosmos Nowotaniec, w Rzeszowie, gdzie gościły Stal Łańcut i Pogoń Sokół Lubaczów. Utrzymanie mógł zapewnić sobie też J K S, ale potrzebował zdobycz w Ropczycach. A jak było? Przekonamy się za chwilę. Na początek mecz o mniejszym ciężarze gatunkowym. Izolator Boguchwała podejmował Polonię Przemyśl, która w końcówce sezonu nieco się ożywiła, ale pogodziła też się ze spadkiem. W czterdziestej dziewiątej minucie rzut rożny wykonywali miejscowi. Piłkę dośrodkował Lucjan Frydrych, po strzale Konrada Kowala piłka odbiła się od słupka, ale skuteczną dobitką popisał się Maciej Wilk. Jak się okazało, był to jedyny gol w tym meczu. Izolator Polonia jeden do zera. O tej samej godzinie rozgrywano jeden z trzech w tej kolejce meczów w Rzeszowie. Resovia podejmowała Lechię Sędziszów Małopolski. Obie drużyny szans na utrzymanie już nie miały, ale to nie znaczy, że odpuściły wszystko. W dwudziestej drugiej minucie Mateusz Bielenda podał do Kacpra Szymkiewicza, ten ustawił sobie piłkę i lewą nogą z kilkunastu metrów przymierzył między słupki bramki strzeżonej przez Antoniego Czapkę. Resovia przeważała w tym meczu i jeszcze przed przerwą powiększyła przewagę. W czterdziestej pierwszej minucie Gracjan Czapniewski podał w uliczkę do Mateusza Bielendy, a kapitan Resovii do asysty przy pierwszym golu dołożył celne trafienie na dwa do zera. Lechia w tym meczu już się nie podniosła, a Resovia w drugiej połowie dołożyła kolejnego gola. W sześćdziesiątej minucie nie popisali się obrońcy gości przy rozegraniu piłki. Ich błąd wykorzystał Kacper Szymkiewicz, przeciął mało staranne podanie rywali i będąc oko w oko z Czapką nie dał mu szans. Resovia Lechia trzy do zera. Sporo spotkań rozegrano w piątek, bo oprócz wspomnianych odbyło się między innymi starcie Legionu Pilzno z Sokołem Kamień. Gospodarze byli faworytami, u siebie bowiem punktów nie tracą za często, a w szeregach gości zabrakło najlepszego strzelca ligi Kacpra Piechniaka. Przypuszczenia potwierdziła pierwsza połowa meczu. W trzydziestej ósmej minucie Kacper Nytko wypatrzył wybiegającego Miłosza Chmurę, który wygrał pojedynek biegowy z obrońcą i z kilku metrów zdobył gola dla swojej drużyny.
Kilkadziesiąt sekund po zmianie stron było już dwa do zera. W czterdziestej ósmej minucie z rzutu rożnego dośrodkował Tomasz Barycza, w polu karnym najwyżej wyskoczył Marcin Tubek i strzałem głową pokonał Macieja Siudaka. Trener Łukasz Chmura nie czekał dłużej i posłał do gry dwóch świeżych graczy. Już trzy minuty później z rzutu rożnego dośrodkował Miłosz Stępniowski, a głową gola kontaktowego zdobył Mateusz Gdowik. To jeszcze mocniej zmotywowało gości. W pięćdziesiątej ósmej minucie Sokół miał kolejny rzut rożny i ponownie znakomitą centrą popisał się Stępniowski. Tym razem jednak piłkę do siatki rywali strącił Kacper Zbyradowski. Stępniowski zostanie długo zapamiętany w Pilźnie, bo w siedemdziesiątej pierwszej minucie ponownie przyczynił się do gola dla Sokoła. Po jego strzale z rzutu wolnego piłka odbiła się od słupka, ale z dobitką w porę pospieszył Bartosz Pikuła, który dał prowadzenie ekipie z Kamienia. A jak się potem okazało, był to gol na wagę trzech punktów. Legion Sokół dwa do trzech. Z Pilzna przenieśmy się do Kolbuszowej Dolnej. Jedna z rewelacji wiosny podejmowała Głogowie Głogów Małopolski. Obie drużyny walczą o jak najlepszą pozycję na koniec sezonu, ale nie grozi im już spadek, a awans tym bardziej. Jedyny gol w tym meczu padł w czterdziestej ósmej minucie. Po faulu na Filipie Czopie w polu karnym Sokoła na jedenasty metr wskazał sędzia, a karnego na gola zamienił pewnym strzałem Arkadiusz Staszczak. Sokół Głogowia zero do jednego. Zobaczmy teraz, co u drużyn walczących o najwyższe cele. Jako pierwsi z grona trójki kandydatów do awansu wybiegli gracze Stali Łańcut, którzy teoretycznie mieli najłatwiejsze zadanie, bo mierzyli się z ostatnią w tabeli Koroną. Rzeszowianie dość długo się bronili, bo pierwszy gol padł w czterdziestej czwartej minucie, kiedy to z prawej strony dośrodkował Eliasz Płocica, a głową piłkę do bramki rywali wpakował Patryk Róg. Łańcucianie na dobre rozkręcili się po przerwie. Zaledwie kilka minut po wznowieniu z rzutu rożnego w pole karne Korony dośrodkował Wojciech Rejman, a wbiegający w pole bramkowe rywala Patryk Róg po raz drugi wpisał się na listę strzelców. Korona nie była w stanie odpowiedzieć, a zepchnięta do obrony straciła trzecią bramkę. Tym razem pechowo, bo po odbiciu głową gracza gospodarzy Miłosza Leśniaka. W siedemdziesiątej minucie Patryk Róg skompletował hat-tricka. Szarżujący w pole karne rywala Oskar Majda został sfaulowany, a do karnego podszedł wspomniany Róg. Łukasz Świder obronił strzał ze stojącej piłki, ale poprawka napastnika Stali była już skuteczna. Akcja na pięć do zera dla Stali to zasługa rezerwowych. W siedemdziesiątej siódmej minucie Michał Stopyra podał do Oskara Majdy, a ten oddał skuteczny strzał. Wynik meczu ustalił w osiemdziesiątej drugiej minucie kapitan Łańcucian Bartłomiej Makowski, który głową skierował piłkę do bramki rywali po rzucie rożnym swojej drużyny. Korona Stal zero do sześciu. Trzeci w tabeli Kosmos Nowotaniec pojechał na mecz z Iglopolem do Dębicy. Żadna wpadka w przypadku ekipy z Nowotańca nie wchodziła w grę, bo przy wygranej konkurencji Kosmos wypadał z rywalizacji. Goście mogli wyjść na prowadzenie w dwudziestej minucie, ale bramkarz Iglopolu Bartłomiej Szewc obronił rzut karny.
W czterdziestej minucie ekipa z Nowotańca objęła prowadzenie. Nazar Werbni popędził z kontratakiem, uruchomił długim podaniem Dżabę Pakadze, a ten przelobował Szewca. Trener Iglopolu dokonał kilku zmian i po przerwie do głosu doszedł Iglopol. W sześćdziesiątej pierwszej minucie Mateusz Peda zagrał po przekątnej do Adriana Kurka, a ten najpierw poradził sobie z obrońcą, a potem bramkarzem Kosmosu. W osiemdziesiątej piątej minucie gospodarze objęli niespodziewanie prowadzenie. Filip Leśniak dośrodkował piłkę, Kurek oddał strzał, który jednak odbił bramkarz, ale z dobitką na pustą bramkę zdążył Wojciech Kos. Goście rzucili się całym zespołem na rywali i zdołali doprowadzić tylko do remisu. W dziewięćdziesiątej drugiej minucie Kosmos miał rzut rożny, piłkę odbiło w polu karnym kilku graczy w zielonych strojach, ale skuteczny był tylko Mikołaj Ryczko. Iglopol Kosmos dwa do dwóch. Zostańmy przy sobocie, bo kilkanaście kilometrów na wschód doszło do starcia Błękitnych Ropczyce z J K S-em Jarosław. Gospodarze grali już tylko o honor, a ponieważ jesienią dostali w Jarosławiu lanie jeden do czterech, to postanowili się odegrać. J K S mógł zapewnić sobie utrzymanie, ale sprawa skomplikowała się już w pierwszej połowie. W dwudziestej trzeciej minucie w polu karnym bramkarz J K S-u Maksym Guridow sfaulował szarżującego Huberta Siepierskiego i sędzia podyktował karnego, którego na gola zamienił wspomniany Siepierski. W trzydziestej dziewiątej minucie padł drugi gol dla miejscowych. Tym razem na listę strzelców wpisał się Kacper Wywrót. Druga połowa nie rozpoczęła się najlepiej dla gości i już po dwóch minutach od wznowienia gry z boiska wyleciał za drugą żółtą kartkę Kamil Pajda i J K S musiał radzić sobie w osłabieniu. Mimo mniejszej liczby zawodników J K S nie poddawał się. W pięćdziesiątej ósmej minucie Piotr Pindak podał do wprowadzonego kilka chwil wcześniej Sylwestra Magdziaka, a ten pewnie pokonał golkipera Ropczyczan. Nadzieja na korzystny wynik dla Jarosławian potrwała jeszcze około kilkunastu minut, ale w siedemdziesiątej pierwszej minucie znakomitą akcją lewą stroną popisał się Kacper Wywrót, dośrodkował wprost pod nogi Przemysława Nalepki, który podwyższył na trzy do jednego. W końcówce, nie mając nic do stracenia, J K S ruszył do przodu i nadział się na kontrę miejscowych. Z prawej strony dośrodkował Mateusz Bieniek, a głową piłkę do bramki skierował Bartłomiej Darłak. Wynik meczu zaledwie kilkadziesiąt sekund później ustalił Przemysław Nalepka, dla którego było to drugie trafienie tego dnia. Błękitni J K S pięć do jednego. Spokojną ostatnią kolejkę chcieli zapewnić sobie gracze Wisłoka Wiśniowa. Punkt w meczu z Ekobalem Stalą mógł zagwarantować im bezpieczeństwo. Mecz nie zaczął się najlepiej dla gospodarzy, bo w zamieszaniu po rzucie rożnym do siatki trafił Dawid Kogut, dając prowadzenie Stali.
Miejscowi jednak wzięli się do pracy i w dwudziestej ósmej minucie odrobili straty. Pierwsze dwa strzały przeciwników odbił Mateusz Jagniszczak, ale przy uderzeniu Wiktora Majewskiego nie miał już szans. W końcówce pierwszej połowy faulowany w polu karnym Sanoczan był Karol Czelny, do rzutu karnego podszedł sam poszkodowany i pewnym strzałem dał prowadzenie Wisłokowi. Goście odrobili straty w drugiej połowie, a autorem gola był ponownie Dawid Kogut. Wisłok Wiśniowa Ekobal Stal Sanok dwa do dwóch. Na koniec wracamy do Rzeszowa, ale tym razem na ulicę Hetmańską, gdzie rezerwy Stali Rzeszów podejmowały Pogoń Sokół Lubaczów. Stal, by myśleć o utrzymaniu, musiała ten mecz wygrać, ale gościom motywacji też nie brakowało. Wynik meczu w trzeciej minucie otworzył po akcji prawą stroną Jakub Zych i przez moment zapachniało niespodzianką. To jednak trwało krótko. Już w szóstej minucie po wrzutce w pole karne jednego z Lubaczowian piłkę zgrał Mateusz Jezierski, a do bramki wpakował ją Mateusz Gul. Około kwadransa później z wolnego dośrodkował Dawid Król, ponownie głową zagrał Jezierski, a tym razem między słupki piłka poleciała po strzale Sebastiana Dudy. Więcej goli w tym meczu już nie padło. Stal dwa Rzeszów, Pogoń Sokół Lubaczów jeden do dwóch. trzydziesta trzecia kolejka ostatecznie ustaliła listę zdegradowanych do klasy okręgowej drużyn. Jako ostatnia w tym gronie zameldowała się Stal dwa Rzeszów, to efekt porażki rzeszowian z Pogonią Sokół Lubaczów. Po sobocie niepewny czuł się jeszcze J K S Jarosław po niespodziewanie wysokiej porażce w Lobczycach. Spokojną niedzielę mieli gracze Wisłoka Wiśniowa, bo punkt w meczu z Ekobalem Sanok dał im względny spokój. Małą niespodzianką są też porażki Legionu Pilzno z Sokołem Kamień i Sokoła Kolbuszowa Dolna z Głogowią, która wygrała trzeci mecz z rzędu. W tabeli większość rzeczy się wyjaśniła. Szans na awans nie ma już Kosmos Nowotaniec, gdyż nawet gdyby zrównał się punktami z Lubaczowem, to ma gorszy bilans bezpośrednich spotkań z tą drużyną. W grze oprócz Lubaczowa jest Stal Łańcut i to właśnie na mecze tych dwóch drużyn w ostatniej kolejce będą skierowane wszystkie oczy. Pogoń Sokół, która ma sprawy w swoich rękach, podejmie Legion Pilzno, a Stal Łańcut Sokoła Kolbuszowa Dolna. Ale zanim to nastąpi, zapraszamy na finał Podkarpackiego Pucharu Polski. Karpaty Krosno, Siarka Tarnobrzeg, już w środę w Krośnie i na naszym kanale na YouTube. A następne CzwartoLiGolazo, ostatnie przed wakacjami, już za tydzień.